Przedstawiamy Państwu siewniki do kukurydzy, cztero- i sześciorzędowe marki H M S o rozstawie rzędów siedemdziesiąt pięć centymetrów. Siewniki H M S PINADisc gwarantują dokładną obsadę i precyzyjny wysiew. Maszyny dostępne są w wersji czterorzędowej ze zbiornikiem o pojemności osiemset litrów oraz w wersji sześciorzędowej z pojemnością zbiornika tysiąc litrów. Model sześciorzędowy posiada mechanizm zsuwania skrajnych rzędów do szerokości transportowej wynoszącej trzysta centymetrów. Maszyny wyposażono w talerzowy system wysiewu nawozu i nasion, a także koła dogniatające w kształcie litery V. Gumowe kółko dogniatające w standardzie zapewnia zatrzymanie nasion w glebie oraz wstępne przykrycie ziemią. Każdy siewnik jest wyposażony w wałek W O M, podesty załadowcze, oświetlenie robocze oraz hydrauliczne znaczniki. Na pokładzie znajduje się również włoski komputer Dorado tysiąc dwieście, który wyświetla wszystkie kluczowe parametry pracy maszyny. H M S PINADisc to siewniki, które czynią wysiew prostszym, szybszym i bardziej efektywnym. Zadzwoń już dziś i zapytaj o szczegóły.